Wii U, Wii U, witam was serdecznie, mordy. Słuchajcie, na wstępie chciałem wam podziękować za mega zajebisty odbiór, wynik z albumem Adwokat Diabła, jaki żeście wykręcili. To dla mnie totalny kosmos. Mamy ponad 250 milionów streamów na singlach przedpremierowo, mordy. 2 lata mojej pracy, zajebiste gościnki, dokonanie coś, czego żaden artysta w Polsce jeszcze wcześniej nie dokonał. Połowa streamów, mordy, jest z zagranicy. I to właściwie jest jednym ze spełnieniem moich marzeń, bo od początku, jak zacząłem robić muzykę, celem moim było to, żeby pchać muzykę polską w świat, żeby ludzie z zagranicy mogli też usłyszeć polską muzykę i powiedzieć, że jest zajebiście. I cieszę się, że mogę ten dzień dzisiaj z wami świętować. Dzień, którym są moje urodziny, mordy. I mimo tego, że nie piłem na własnych urodzinach, mordy, wstałem, kurwa, z kacem. Zamiast świętować premierę płyty swojej dwuletniej pracy, celebrować urodziny, to siedzę i, kurwa, czytam te zjebane komentarze odnośnie tych boksów preorderowych, mordy. Jestem zły, powiem szczerze. Myślę, że co najmniej tak samo rozczarowany jak wy, bo miała być zajebista akcja wizerunkowo, a wyszło tak, jak wyszło. Zaufałem ludziom, którzy mnie zawiedli. I teraz po prostu muszę to na klatę wziąć jak facet. Co mogę powiedzieć, mordy, więcej? Przez 8 lat mojej działalności nie zdarzyło mi się chyba jeszcze jakiejś takiej wpadki mieć większej, o ile może coś nie pamiętam. Komentarze hejterskie, wyjebane was mam od zawsze i dobrze o tym wiecie. Wręcz przeciwnie, bawicie mnie dużo. Więc do moich fanów, na których mi tak naprawdę najbardziej zależy i tą wiadomość do nich kieruję. Do moich fanów, do których kieruję tą wiadomość, mordy, dajcie mi parę dni. Odkręcimy to jakoś tak, żeby było z nawiązką i zrekompensujemy wasze rozczarowanie. Dostaniecie wszyscy na początku tygodnia mailowo szczegóły tego, co dalej, tego, co chcemy wam zaproponować. A do tych, co tam podkręcają, tych wszystkich portalach, te TikToki i tak dalej, o zwracaniu płyty. Armia Malika, wy ich wszystkich w komentarzach podkręcajcie do tego, żeby te płyty zwracali, bo jak wiecie, są zegarki do losowania, a im mniej osób będzie, tym większa szansa na wygraną. <laughs> Słuchajcie, mordy, jeszcze raz wam bardzo dziękuję. Pozdrawiam was serdecznie z tego miejsca. GM2L, streamujcie mój album Adwokat Diabła. Pał!